Cześć, czołem kochani! Tutaj Krzysztofik, czyli Y T B Cancer kropka P L. Miałem takie szybkie przemyślenia dzisiaj i chcę się z wami, chcę się nimi z wami podzielić. Otóż byłem w sklepie i był tam taki pan, który był dosłownie przeszczęśliwy, jakby się czegoś naćpał. Skakał, kurwa, fruwał, no wszystkim życzył miłego dnia. Był taki wesolutki i widać, że był, był taki, no wiecie, kurwa, no coś mu się udało w życiu. Pomyślałem sobie wtedy, o Jezusicku, ten to pewnie jest jakimś prezesem w dużej firmie, pije kawę i wystawia faktury. I taki to ma życie, no, taki to ma życie, taki zarabia z pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie, ma zajebiste Porsche, ma willę z basenem, a ja co? A ja, robak pierdolony, Polak, kurwa, Polaczyna na emigracji. Muszę zapierdalać czasem po nawet sześć godzin w pracy, a czasem nawet pięć. W jednym bucie, bo mi szef drugiego nie chce kupić. Mówi, że jak zasłużę, to mi kupi. Kurwa, w izolacji starej rozbierałem dzisiaj kanały wentylacyjne, kurwa. Ujebany jak mysz pod miotłą, w kurzu, kurwa, śmierdziałem, aż ludzie prychali, kurwa, co siedzieli koło mnie w metrze. Kurwa, no dosłownie myślę sobie, no chuj mnie szczeli, jakie to jest życie sprawiedliwe, czy nie? Chuja! Chuja normalnie, ja, ja taki dobry człowiek, a tak mnie się, tak mnie się, kurwa, tak mnie się poszczęściło, no, że muszę, kurwa, zapierdalać. A ten prezes, kurwa, zamożny, wielki cwaniaczek, to co? Pewnie się nakradł, kurwa. Ale nieważne. Słuchajcie, zwątpiłem w sprawiedliwość życia i nagle patrzę, a jemu coś ze spodni wystaje. I wiecie co? To był jego penis. I był malutki. A ja mam średniego, kurwa. <laughs> I co? Kto jest teraz górą? Doszedłem do wniosku jednak, że życie jest sprawiedliwe. Jeden ma to, drugi ma tamto, a dzieci w Afryce nie mają nic. I chuj.